No, witam Was w poniedziałek. Niektórzy do pracy, niektórzy nie do pracy. Pioseneczka na zamówienie. Na dzisiejszy dzionek, słuchajcie, pośpiewajcie. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Czemu cię nie ma na odległość ręki? Czemu mówimy do siebie listami? Gdy ci to śpiewam, u mnie pełnia lata. Gdy to usłyszysz, będzie środek zimy. Czemu się budzę o czwartej nad ranem i włosy twoje próbuję ugłaskać, lecz nigdzie nie ma twoich włosów, jest tylko nocna, blada lampka, łysa śpiewaczka. Śpiewamy bluesa o czwartej nad ranem, tak cicho, żeby nie zbudzić sąsiadów. Czajnik z gwizdkiem świruje na gazie, myślałby kto, że rodem z Manhattanu, czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz, czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Herbata czarna myśli rozjaśnia, a list twój sam się czyta, że można go śpiewać za oknem, mruczą bluesa topole z Krupniczej. I jeszcze strażak wszedł na solo, ten z Mariackiej wieży. Jego trąbka jak księżyc biegnie nad topolą, nigdzie się jej nie spieszy. Już piąta. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Już piąta. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzisz. Hejo, yo. Smacznej kawki.